Oddaj rzeczy, oddaj rzeczy, wszystko wyrzucaj.
Stop, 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 stop.
Oddawaj wszystko.
Wszystko.
Panowie, panowie.
Sikor, portmonetka,
Ale...
Cała zbroja ma zniknąć, wszystkie
drobne.
Pokażcie T N T.
narzędzia. Co?
Aaaa, szybko!
Ja mam knockbacka na tym mieczu, ja bym na twoim miejscu nie uciekał.
I tak nigdzie, i tak nigdzie nie uciekniesz.
Szybko!
Dobra, ale...
Idziesz, idziesz w pułapkę lwa.
Idę wam wysadzić wyspę! Idę wam wysadzić wyspę!
I...
Idę wam wysadzić
No idź, idź,
Ciekawe czym?
wyspę! Idę wam
ciekawe skąd ty
Marchewką?
wysadzić
masz.
Tym ziemniakiem?
wyspę!
A my...
A mi się wydaje, że...
Widzisz, nie bez powodu, z drugiej strony masz też okno.
A mi się wydaje, że Bzyku was zniszczy dwóch naraz.
Tak, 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 na pewno. Dobra, widzisz to okno?
<laughs>
Widzisz to okno?
Widzę.
Tam se będzie.
Tam przez to okno będziesz...
Jest rozwiązanie takie, że będziemy mogli, wiesz, ee, razem jakoś się przedostać.
Ale nie jesz tego. Co ty robisz ty? Te, wariaciku.
To. No, <laughs> możesz przestać.
<laughs> Nie, ja... A nie!
<laughs> Ja!
A nie! Nie, nie!
Po lewej stronie i Dave jest po lewej stronie, nie wiem co to się robi.
Halo!
Nie, ale to nie jest tak, że jak wyrzuciłem jak coś, jak nie wyrzuciłem na tę wyspę.
Ta, jasne.
No, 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 napra- naprawdę.
Ej!
No jak miałem...
Pomocy!
Czekaj, czekaj, Bzyku, bo ja tu mam jakieś, jakieś info.
Tu się, tu się rozmowa toczy, nie widzisz?
Czekaj, <laughs> jest, ja się czuję jak w jakichś sąsiadach, nie mogę. Każdy z innej strony. Panowie, poczekajcie, ja sprawdzę, co tu pisze wszystko i wam przekażę, okej? Bo to jest cała, cała tablica informacji. Widzowie, zaraz nie, nie, nie wiem, co tu się dzieje, czemu każdy jest znowu na wyspie. Każdy będzie myślał, że to ja ich wywaliłem teraz, ale trzeba to jakoś rozwiązać. Zaraz przeczytamy i zobaczymy, o co chodzi Herobrine'owi. Łapeczki zostawiajcie, subskrybujcie kanał i zapraszam serdecznie na Palionstyle. Zakupujcie sobie kozackie koszulki, bluzy, zeszyty, kubki. Dobra, no nie będę wymieniał, nawet poduszki są, jest tego full, full, wszystko. Co zechcecie. Dobra, przyjaciele, przyszedł czas. W ogóle jest jakiś inny jeden blok? Jest kwarc tutaj. I w ogóle ten, skrzynki zniknęły, patrz! Nie ma itemów! Co? Dobra, czytajmy to. Jest jakaś skrzynka. Drewno i kamienna siekiera, co? Witajcie, rozpoczynamy zabawę. Jesteście po czterech stronach wyspy. Ty, Palion, musisz się tam dostać. Twoja wyspa jest za głową. Za głową wyspa? Jest faktycznie coś tam. Czemu, czy, czy, czemu mnie nie wywiało, a każdego wywiało? Rozpoczynacie wojnę. Y, osoba, która przejmie więcej wysp, bądź wszystkie wyspy, wygrywa. Reszta osób umiera na zawsze! Jasny gwint, dobra. Aktualnie jesteś na wygranej pozycji, bo jesteś na głównej wyspie, a jest na niej jeden blok, exp i tak dalej. Jeśli chcesz być oszustem i tak wygrać, proszę bardzo. Sprawdźmy, czy będziesz fair. Wyrzuć wszystko poza jeden blok, co masz w ekwipunku, w skrzynce masz przedmioty, żeby dostać się na wyspę. Tam masz przedmioty na start. A czyli na wyspie już są przedmioty dla mnie, tak? Jesteś na środku tylko po to, żeby przekazać tą informację. A czyli każdy, tą informację mam przekazać każdemu. <laughs> Przecież ja będę najbardziej będą krzyczeć na mnie. Główna wyspa jest to miejsce walki. Powodzenia. Ale zauważcie, że wszystkie ten. Wszystkie skrzynki zostały wyrzucone, żeby